Cześć, witam Cię serdecznie na kolejnej analizie. Dziś przechodzimy od razu do rzeczy. Jesteśmy na wykresie BTC do pary z USD. Jest to giełda Coinbase i wykres tygodniowy. Jest to mój globalny wykres. Tutaj właśnie podejmuję decyzje dotyczące ruchu ceny na kilka kolejnych dni i tygodni. Jeśli oglądałeś ostatnią analizę, to wiesz, że mówiłem o poprzedniej świeczce tygodniowej. Jeśli zamknie się ona negatywnie, to prawdopodobnie też będziemy mieć negatywny tydzień i tak też się stało. Zobaczcie, tutaj mamy zamknięcie, closure jest 11 860, a poprzednia świeczka miała closure, czyli literka C w górnym lewym rogu ekranu 11 918. Mamy tutaj zdecydowaną słabość, odrzucanie na tej świeczce, no i rozpoczynamy nowy tydzień z spadkami. Teraz zmienię interwał na dzienny i zobaczymy, jak to wygląda z bliska. Słuchajcie, cena cały czas porusza się naszym kanałem wzrostowym. Dopóki jest w tym kanale wzrostowym, nie ma się absolutnie o co martwić. Można powiedzieć, że wszystko jest w dalszym ciągu pod kontrolą i to, o czym mówię na każdej analizie, każdego tygodnia, już od kilku tygodni, że ten ruch w bok i potencjalna minimalna korekta to jest jak najbardziej wskazana rzecz, aby ruch w górę był kontynuowany. Zobaczcie tutaj, ile jeszcze mamy miejsca na właśnie ten ruch w dół, aż do naszego globalnego wsparcia, które jest na tym kanale. Oczywiście teraz zmieniłem interwał i to pokrycie nie jest tak zbieżne jak na poprzednim interwale, ale dobrze wiesz, o co mi chodzi. Słuchajcie, co możemy zaobserwować na tym wykresie, co nam się rzuca w oczy. Zaraz Ci to pokażę krok po kroku, jak to wygląda z mojej perspektywy. Zobaczcie tą sytuację tutaj i zaznaczymy tą sytuację tutaj, w tym miejscu i tą sytuację, którą mamy w tym naszym obecnym lokalnym miejscu. Nie mogę, jest. Dobrze, zobaczcie, czy widzicie tutaj jakąś analogię w tych dwóch ruchach, w tych dwóch punktach na wykresie, w których poruszała się cena? Ja widzę tutaj zdecydowaną analogię. Zobaczcie, możemy sobie nawet wyrysować krok po kroku.
Ja tutaj użyję po prostu prostych linii. No i zobacz, tutaj mamy pewnego rodzaju silny ruch w górę. Tutaj mamy podobną sytuację. Mamy potem ruch w dół, tutaj mamy to samo, ruch w dół, ruch w górę, ruch w górę, ruch w dół, ruch w dół, ruch w górę, ruch w górę. Mamy analogiczną sytuację i zobacz, mamy potem taki ruch w bok, też z takimi powiedzmy tutaj lokalnymi korektami i to jest też sytuacja analogiczna do tej, którą mamy teraz. Zobaczcie, jeśli tutaj sobie wykreślimy ten potencjalny ruch, którym będzie poruszała się cena, to wyjdzie nam podobny układ, który jest po prostu układem kontynuacji. I ten cały układ oczywiście możemy sobie zaznaczyć z grubsza w pewien sposób, co da nam mniej więcej podobną sytuację analogiczną do tej, która była poprzednio. Jeśli teraz cofniemy się na wykres tygodniowy, oczywiście to będzie troszeczkę bałaganu, ale mam nadzieję, że wiesz, gdzie się znajdujemy i o co mi chodzi. To wszystko, co narysowaliśmy teraz sobie na wykresie, jest po prostu powtarzalnym układem, można to nazwać bullish flag. Ja sobie to wszystko tutaj teraz pousuwam szybko i zaraz do Ciebie wrócę. Ok, jeśli mielibyśmy na czysto wyrysować jeszcze raz ten cały pattern, ten wzór, którym porusza się cena, wyglądałby on mniej więcej w ten sposób. Mamy tutaj taką flagę, po czym następuje wybicie, czyli to jest ta nasza kontynuacja. No i tutaj spodziewalibyśmy się kolejnej konsolidacji w formie tej flagi właśnie. Mniej więcej w ten sposób. I ponownego wybicia ceny ku górze, czyli kontynuacji tego wzoru, który jest powtarzalnym wzorem bullish. Oczywiście teraz jesteśmy w tej fazie konsolidacji, gdzie cena nam idzie lekko w bok, lekko ku dołowi i rozsądnym byłoby poczekać, aż cena znów dotknie naszego wsparcia, potwierdzi to wsparcie i wtedy moglibyśmy spodziewać się przebicia i kontynuacji naszego ruchu w górę. Dopóki to nie nastąpi globalnie, nie możemy tutaj mówić o powrocie byków na rynek. Chciałbym zobaczyć tutaj właśnie odbicie od tego poziomu wsparcia, potwierdzenie i wtedy mógłbym robić kolejne analizy, nowe analizy pod kątem kontynuacji tego globalnego ruchu w górę. Przejdźmy teraz jeszcze na mniejszy interwał, zobaczymy, jak sytuacja wygląda lokalnie, czego możemy się spodziewać w najbliższych dniach. To będzie wykres 4-godzinny. No i słuchajcie, tak wygląda ta sytuacja. Tutaj mamy dno tego naszego kanału spadkowego. Jeśli teraz poszukalibyśmy jakichś wspólnych poziomów oporu i wsparcia, to moglibyśmy je wyrysować mniej więcej w ten sposób. Tutaj pewnie nakreśliłby nam się pewien kanał spadkowy, którym porusza się właśnie cena. No i zobaczcie, teraz możemy sobie wykreślić taki ruch w dół, który teraz jest widoczny na wykresie. No i prawdopodobnie zobaczylibyśmy tutaj pewien ruch w dół do poziomu około 10 900. Dla mnie byłby to bardzo dobry poziom na właśnie potwierdzenie mojej predykcji, czyli na odbicie od tego poziomu i pewną kontynuację ruchu w górę. Oczywiście, jeśli tutaj zobaczymy odbicie, chciałbym zobaczyć przebicie przez ten kanał i mniej więcej w tym miejscu mógłbym otwierać jakąś lokalną pozycję long, która celowałaby w target około 11 500. Byłaby to w miarę pozytywna, w miarę bezpieczna pozycja long, którą ja bym otwierał, jeśli chodzi o rynek Bitcoina. Na chwilę obecną, czego możemy się spodziewać? No oczywiście jest to kontynuacja tego lokalnego ruchu w dół, który jest jak najbardziej potrzebny, to co zawsze powtarzam, aby zachować pewną stabilizację, stabilność na rynku Bitcoina, aby ten rynek został utrzymany w obecnym stadium i abyśmy mogli spokojnie kontynuować globalny uptrend. To tyle ode mnie, jeśli chodzi o naszą globalną i lokalną analizę Bitcoina. I oczywiście, jak zawsze, serdecznie zapraszam Cię na kolejny materiał. Pozdrawiam, cześć!